Dobra, co tam mamy dalej? Chyba jeszcze wypadałoby zrobić jedno podstawienie z tego y na x. Hmm. I tak, tutaj będzie podstawienie y na x. Dlaczego? A jak sobie spojrzę jeszcze raz na te moje podstawienia. Moje pierwsze podstawienie to jest u równa się ax plus by plus c. A moje drugie podstawienie to jest u równa się y na x. Tutaj to podstawienie wprost zawiera nam tą informację, że ten x i to y muszą być w pierwszej potędze. Tutaj mam jakieś kwadraty, więc raczej, raczej sobie skorzystam z tego podstawienia. Mm. No i dobra, tylko trzeba tutaj pomyśleć, jak to mądrze zrobić. Mm. Dobra. Dy po dx. Mm. To jest x kwadrat plus y kwadrat na xy. Mm. Tutaj chyba najsprytniej to by było załatwić przez mm, pomnożenie tego ułamka, albo nie wiem, znaczy pomnożenie razy jeden symboliczne, albo po prostu podzielenie, skrócenie tego ułamka przez x kwadrat, czyli tam pomnożenie przez jeden na x kwadrat góry i dołu. E, dobra, jak to zadziała, to chyba już zadanie jest właściwie z głowy. Co tutaj dostaję? jeden razy x kwadrat to... E, x kwadrat razy jeden na x kwadrat to jest jeden. Y kwadrat na jeden razy x kwadrat to jest... No, zapiszę sobie nawet tak, y na x do kwadratu. Mm, I co jeszcze tutaj mam? E, to by było po prostu y na x. No i super. Jestem zadowolony, bo teraz jak sobie podstawię... A, jeszcze tylko znowu, kurde, mógłbym się nauczyć tych pod... podstawień na pamięć. W końcu mm, ux równa się y, w takim razie y pochodna to jest u pochodna x plus mm, u. No dobra. Czyli w takim razie co bym tutaj dostał? Eee, z tego bym miał u prim x plus u. Z tego bym miał jeden plus u kwadrat na u.
Okej, no jest trochę przypał, bo to jeszcze nie zamieniło mi się w równanie o zmiennych rozdzielonych. Chociaż... Wait a minute. A, wiem jak to załatwić. U prim x plus. A, i po prostu to u sobie przerzucę na jedną stronę. I będę miał tutaj jeden plus u kwadrat na u. I odejmuję sobie u. Żeby to odjąć, to muszę sobie sprowadzić to do wspólnego ułamka. Wow. Dobra, czyli mam jeden plus x, o, jeden plus u kwadrat na u. E, dobra, wspólny ułamek to będzie u, czyli będę miał minus u kwadrat na u i zostaje z u prim x równa się jeden na u. O Jezu, jak to się fajnie upraszcza. No i mam równanie o zmiennych rozdzielonych. Super. No dobra, tu mam du na dx razy x równa się jeden na u. X na jedną, u na drugą, czyli mam u du równa się dx na x. Ok, no to co, lewa strona równania całka z u po du, czyli to by było u kwadrat na dwa plus c jeden. Prawa strona równania całka z dx po x, czyli logarytm naturalny z x. Zakładam sobie, że x będzie większy od zera, dlatego nie piszę tej wartości bezwzględnej tutaj. Mm. I tutaj plus c dwa. Eee, ok, wracam sobie z rozwiązaniem już tych całek, czyli mam u kwadrat na dwa plus c jeden równa się logarytm naturalny z x plus c dwa. No dobra. Mm. To teraz aż zaszaleję. Mm. Znowu zrobię, zrobię dziki manewr. Pomnożę razy dwa i przerzucę te c na jedną stronę, czyli będę miał dwa logarytmy naturalne z x plus c dwa minus c jeden i to razy dwa. I tą nową, i ten zlepek stałych definiuję sobie jako nową stałą, nie wiem, już sobie napiszę, że to jest d, bo raczej ta stała całkowania nie powinna mi się zmienić.
Czyli mam u kwadrat równa się dwa ln x plus d. Mm, dobra. U kwadrat. Eee, moje u to było y na x, y na x. Mm, dobra, czyli mam y na x do kwadratu równa się dwa logarytmy naturalne z x plus d. Mm. Czyli y kwadrat równa się dwa x kwadrat logarytm naturalny z x plus dx kwadrat. Eee, no dobra. Nie wiem, zostawić to w takiej... Właśnie, to tak między Bogiem a prawdą to to jest bardzo ładna postać i szczerze mówiąc, no zostawiłbym to tak. Ale pewnie będą wymagać w rozwiązaniach, żeby to jeszcze spierwiastkować. Hmm, więc dobra, tutaj byśmy mieli właściwie dwa rozwiązania. Ewentualnie moglibyśmy sobie zapisać to w takiej postaci bardziej klamrowej, że y od x możemy zdefiniować jako... A Jezu, a to wtedy bym musiał jeszcze szukać miejsc zerowych tych, w tej funkcji, jeżeli chcę zapisać to w takim nawiasie klamrowym. Mm, czy mi się chce to robić? Logarytm, czy może mieć ujemne wartości? Może mieć. No to, to przypał. Nie no dobra. To nie będę sobie definiował to w na, tego w nawiasie klamrowym, bo bym musiał szukać zbiorów wartości, kiedy ta funkcja jest dodatnia, kiedy ta funkcja jest ujemna. Zapiszę sobie po prostu, że y to jest mm, plus a, że y to jest dwa x kwadrat ln x plus d x kwadrat i z tego pierwiastek. I y to też będzie minus pierwiastek z dwa x kwadrat ln x plus dx kwadrat. Tutaj jeszcze można wyciągnąć sobie x kwadrat przez nawias, tylko trzeba potem tam pamiętać, że jak wiecie, że pierwiastek z a kwadrat to nie jest to samo co a, tylko pierwiastek z a kwadrat to jest moduł z a. To jest bardzo ważne, szczególnie przy, przy zmiennych. Eee, ale dobra, to tak już to zostawię. Nie będę się siłował dodatkowo. No i to by było tyle.